Postanowiliśmy porzucić na 2 tygodnie polską zimę, by odkryć prawdziwy raj na ziemi. Wiele przygód, wiele atrakcji, a przede wszystkim pozytywna energia. Opowiem wam o wszystkim w poradniku turystycznym Karyxa. Zanzibarze, dzień dobry! Daliśmy sobie 6 godzin dla ekipy warszawsko-łódzkiej i krakowskiej, by samochodem dostać się do Pragi.
Tam jest Polska, tam są Czechy, a Zanzibar jest gdzieś też tam. Tak.
Ta logistyczna kombinacja sprawiła, że nasze bilety były prawie o połowę tańsze niż loty bezpośrednie, a my mieliśmy całe 24 godziny, by ekspresowo zwiedzić historyczne Bizancjum. W Stambule najlepiej przemieszczać się tramwają metrem, jak ja to nazwałem, albo taksówką. Ważne jest jednak, by dobrze dogadywać się z kierowcą, bo lubią oszukiwać, jak w większości wielkich miast. A jak mogło się skończyć zwiedzanie placu Taksim? Kebabem.
Ty mi robisz zdjęcie, czy robisz zdjęcie? Bo ja nie wiem, czy mam stać, czy mam stąd iść.
Iść.
No.
Nic nie widać. Właśnie awaryjnie lądowaliśmy w Antalii. Wylądowaliśmy. Już wiemy, co się stało.
O nie, proszę.
Było lądowanie awaryjne w Antalii w Turcji. Tutaj nasi widzowie niech zobaczą. Zawróciliśmy nad Morzem Śródziemnym.
Nasze życie wisiało na włosku.
Tak. Zakręciło się w głowie po nagłym skoku temperatury i ponad 50 godzinach w podróży. Jesteśmy w Dar es Salaam, czyli Tanzanii kontynentalnej. Kierowca zasugerował zamknięcie okien, by uchronić nas przed złodziejaszkami. Szef agencji od biletów naciął nas na $5 od łebka, ale wybaczamy, bo miał dobre wejście.
Znają tutaj kogo? Karolaka.
Znają go? Jest na zdjęciach? Tak, do tego stopnia, że jest nawet na kalendarzu, o. Na jeden rok, na drugi rok.
Samozwańczy tragarze też wyciągają kasę, więc uważajcie. Grunt, że w końcu przeprawiliśmy się promem na Zanzibar, by w końcu dotrzeć do naszego wymarzonego raju. Jass Villa w Jambiani powitała nas cudnie.
Witamy na Zanzibarze. Freddie Mercury był na pewno geniuszem, ale kretynem, że się nie przyznawał, że się tu urodził, bo lepiej być nie mogło. No i jest domek.
To jest nasz living room tak zwany? Bajka.
Kurde, no jest pytkę.